Gdyby była taka możliwość, by wrócił Kuba Wojewódzki, Marcin Prokop, to chciałby pan odtworzyć ten skład jury, czy jednak była taka potrzeba, by nieco odświeżyć tutaj grono?
Uważam, że jury powinno być nowe, że jest nowy program, nowe czasy. Na pewno Kuba już nie jest tą osobą, która, którą był kiedyś. Nie ma tej świeżości dla mnie. To już jest inny człowiek.
Elu, no ja nie wiem, no jak to jest?
Znaczy, dla mnie...
Czy no to Elu to Elu, mów.
Słuchaj, no dla mnie to był...
Elu to jest Robert, nie Robert Elu. To jesteś ty.
Nie, ja się wciąłem, no, Elu.
Przepraszam, to jeszcze raz. Cii. Jeszcze raz. Elu.
Dla mnie to był kompletny chaos, to co zrobiliście.
Jak ja mówię Elu, to Robert nie mówi, no.
Jakiś...
Jeszcze raz, cicho.
No ale Ela milczy, więc ja mówię.
Nie masz autorytetu w tym gronie. Nie, ja w ogóle jeszcze raz, poczekaj, jeszcze raz od początku. Mógłbyś coś zaśpiewać jeszcze?
Chcemy nowych ludzi, chcemy, chcemy nowe jury i to jest nasze ryzyko, że podejmujemy je i chcemy po prostu zrobić od nowa ten program. Bez Kuby. Kuba jest po prostu gdzie indziej, to już nie jest ten człowiek.
Ale dwie zaufane osoby pojawią się ponownie. Mowa oczywiście o Elżbiecie Zapendowskiej i prowadzącym Maćku Roku.
No Maciek jest jak wino, im starszy, tym lepszy. Cały czas ma to szaleństwo wokół i świetnie się tutaj czuje. W ogóle nie ma, on się nie zmienił, on jest dokładnie taki sam, z taką samą energią, to wszystko, to wszystko robi. No a lepszej osoby z lepszym uchem od Eli nie ma w tym kraju, więc po prostu no, nie zmieniamy osób, które są znakomite i pewne. Natomiast na pewno musimy zrobić nowe jury, to jury musi być, myśleć już współcześnie i tak dalej, i tak dalej.